Witam. Dziś pokażę Wam, jak odgrzybić skutecznie yy, samemu klimatyzację w B M W E dziewięćdziesiąt. Na początek odkręcamy dwie śrubki na dole pod schowkiem, żeby zdjąć tutaj tą osłonę. Nie wiem, czy dobrze widać. O. Dobra, ja odkręcam, zaraz wracamy. Śrubki odkręcone. Zdejmujemy teraz tą osłonę. Odkładamy ją sobie na bok. Taki mam tutaj widoczek, kabelki. Teraz przystępujemy do następnej czynności, jaką jest zdjęcie schowka. Jest tutaj śrubek do odkręcenia raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć z tego co widzę. Tutaj w środku pokażę wam. Te śrubeczki odkręcamy i zaraz wracam. Dobra, ja już śrubki odkręciłem. Teraz po prostu wyjmujemy schowek i ukazują nam się kabelki od lampki. Teraz tak, wyjmujemy tutaj ten kabelek od lampki, żeby nam wygodniej było zdjąć schowek. Kabelki również ciągamy. Jeszcze tutaj pach, pach, pach. Z tyłu jest jeszcze jedna. Nie wiem, czy dobrze widać tutaj. To jest chyba, no nie wiem, do czego to jest, ale też wypinamy. Schowek mam zdjęty. Proszę. Następną rzeczą, jaką musimy zrobić, jest